No, no to kilka dni do Earnings Call, Radku. Nastroje? Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Tradycyjnie Radek.
Dzisiaj idziemy dalej z tym strumieniem streamingu płynącym z Disney Plusa, z dodawankiem polskich tłumaczeń, nie tylko czeskich, słowackich i w ogóle, o których będziemy wam opowiadać w dzisiejszym odcinku, bo o tyle co w poprzednim odcinku gadaliśmy sobie o tym ogłoszeniu, które było przez polski oddział Disneya, ogólnie przez Disneya na całą Europę Środkowo-Wschodnią i tak dalej, i tak dalej, to w tym tygodniu w sumie nie się działo. Mamy po prostu ciągły strumień. W ogóle nie, ale trzeba powiedzieć, że jeśli chodzi o rzeczy, które są dodawane po polsku na Disney Plusie, to szybko, to dużo jest w tym tygodniu tego.
Dużo, dużo. Oczywiście wiadomo o tym, że jak my to nagrywamy w niedzielę, to, to już tego aż tak nie czujemy, bo za, jak zwykle pod koniec tygodnia dodawanie polskiego trochę zwalnia. Jednak w środku tygodnia bardzo dużo tytułów, też często po kilkadziesiąt odcinków nawet. Głównie seriale, ale też coraz więcej filmów.
Dobrze, i tak jak co tydzień zaczniemy sobie od procentowej ilości rzeczy po polsku na Disney plus. Polskie audio z trzydzieści jeden przecinek siedemdziesiąt cztery procent na trzydzieści dwa przecinek osiemdziesiąt cztery procent, czyli ponad procent dodany. Zwykle ostatnie tygodnie mieliśmy Nie, zwyk- ostatnie tygodnie nie przekraczały nigdy ponad procent dodanych produkcji, więc jest naprawdę, naprawdę dobrze. W tym tygodniu widzieliśmy szczególnie ilości rzeczy, które były w poprzednich tygodniach dodawane, które trochę przyspieszyły, trochę tam rzeczy na starze też wreszcie dostaje, takich na przykład typu, wiesz, tłumaczenia y, polskie, które były dodawane w okolicach lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego i teraz dopiero mamy powrót do dodawanka, więc takie rzeczy nadrabiamy i napisy z dwadzieścia trzy przecinek siedemdziesiąt dwa procent na dwadzieścia cztery przecinek siedemdziesiąt siedem procent, czyli też ponad procent. Całkiem solidnie jest też na tym polu
Oczywiście nie ma jakiegoś takiego znaczącego przyspieszenia, też nie ma, nie wiem, cały czas zapowiadanej przez nas fali dodawania tłumaczeń do filmów, ale jednak, jednak wszystko się dzieje do przodu.
filmów.
Nie wiem, czy mamy jeszcze jakieś inne ciekawsze newsy. Oczywiście
Ej, odnośnie filmów może by, trzeba by było powiedzieć, bo tak cały czas mamy taką nadzieję, że a coś tam może się dropi i tak coś tam. I na przykład w tym tygodniu mieliśmy kilka filmów, które tam wlatywały, na przykład Śnieżne Psy albo yy, i Chabot i Pan Ropuch. Yy, jak to się po prostu nazywa? Przygody Ichabota i Pana Ropucha?
przygody Ichabuta, Ichabota i pana Robo, Rob, Ropucha.
Tak. Buta. <laughs>
Jest to pierwszy film tak jakby od Walt Disney Animation Studios, który jest dostępny z polskim dubbingiem na Disney plus. Jest to film stworzony gdzieś pod koniec lat pięćdziesiątych, złożony tak jakby z dwóch osobnych animacji, połączonych tam narracją.
Mhm.
I ten dubbing już był dostępny, bodajże chyba w N C plus Go i na Chili, ale ogólnie poza tym nie.
Tak, bardzo w sumie On sobie był i już w kilku był udostępnionych źródłach, ale to nie jest coś, co jest, istnieje w powszechnej świadomości. Wcześniej na Disney Plusie były dostępne, były dostępne tylko napisy, teraz już dubbing został uzupełniony. Co oprócz tego? Podróże Gullivera. O, wiem, jak The Suite Life Movie, czyli po polsku nie ma to jak bliźniaki film, tak? Tak to się nazywało?
Tak, tak. E, czyli, czyli kolejny film Disney Channel nawiązujący do serialu. E, co tam jeszcze? Oczywiście było też...
Wendy, Wendy Wu, Wendy Wu chyba, tak się...
Tak, Wendy Wu. Nie pamiętam, jaki był podtytuł po polsku.
Radek, Radek, właśnie, bo t- mówiliśmy, o nie, nie ma nic w tym tygodniu ciekawego. Radek, Katowice. <laughs> Wytłumacz, o co chodzi z Katowicami.
Tak, tak, ponieważ Wendy Wu to był jeden z, z filmów Disneya zdubbingowanych na zlecenie Jetixa w I Z T X Katowice, studiu, które dubbingowało dla, kiedyś dla Jetixa, i to jest właśnie pierwszy ich dubbing, katowicki dubbing, pierwszy katowicki dubbing dostępny na Disney Plusie. Zobaczymy, co oczywiście dalej, ale co jeszcze z ciekawszych rzeczy, dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi, napisy i lektor w tym tygodniu zostały dodane. Film Disneya aktorski z lat pięćdziesiątych z, w roli głównej z Douglasem. Co tam?
Czy to nie, czy to nie jest jeden z pierwszych w ogóle filmów live action Disneya?
Tak, nie pierwszy, ale na pewno
Pla- ta Wyspa Skarbów chyba była... Treasure, tak, Treasure Island to był pierwszy film live action.
być może, być może, być może nie powiem.
Nie hybryda, bo hybryd było wcześniej więcej.
Kolor przyjaźni z napisami.
Okej.
Ten film chyba nie wiem, czy kiedykolwiek leciał u nas na Disney Channel. Z takich jeszcze ciekawszych, ciekawych filmów to zostały dodane napisy do dwóch filmów twentieth Century. Raczej nie, nie do końca nawet zostały dodane, tylko dwa filmy twentieth Century Studios nowe zostały, pojawiły się z napisami polskimi w niektórych rejonach, a są to Kurier francuski, a natomiast druga produkcja może trochę zaskoczyć.
Mhm. Chodzi ci o tę horrorową produkcję, czy...
Nie.
A, okej, bo...
Chodzi o film, który miał premierę w piątek w naszych kinach.
Okej, Oczy Tammy Faye, zresztą film, który oglądałem wczoraj w kinach, dostał w wybranych regionach, ponieważ ten film miał premierę w niektórych regionach już nawet na jesieni, wleciał na Disney Plus Star z polskimi napisami. Lektorem nie wiem, nie jestem pewien, na pewno z napisami, ale zanim on się pojawi w Europie, to jest kwestia, nie wiem, miesiąca, dwóch.
Tak.
A myślę, że to coś w okolicach Oscaru bardziej będzie, bo dopiero teraz ten film pojawia się w kinach.
Tak, tak, na, na, na pewno, ale tak, ale to pokazuje, że, że, że wiadomo, że w takich rzeczach, które nie są może aż tak głośne, to widać, że przecieki następują częściej i być może e, nie zostaną usunięte e, <laughs> Jakkolwiek, chociaż nie wiemy.
Ale a propos tego, co mówiłem jeszcze przy okazji, a o, co okazało się, że to nie jest to, to film Devil's Due, to chyba po polsku się nazywa Diabelskie Nasienie, to jest, Pols- to jest jakiś horror z dwa tysiące czternastego roku, też został uzupełniony o polskie napisy razem z innymi z naszego regionu, ale lektor do niego to on był dodany już dawno, dawno temu, jakoś przy okazji uzupełnianka starowego, to czy wtedy, kiedy wlatywała zakładka Stara w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Tak jak do, do...
Ale no widzimy, że wreszcie teraz jak już są uzupełniane te braki, wtedy polskiego, który wlatywał jakby sam, wtedy jeśli chodzi o nasz region, to teraz już są też braki uzupełniane z całą resztą.
Tak, poza tym w tym tygodniu pojawiły się dwie produkcje oryginalne Disney Plus, co najmniej dwie. Ta jedna jest, czyli dobrze, nie produkcja oryginalna Disney Plus, żadna z tych produkcji nie jest do końca produkcją oryginalną Disney Plus, ale czasami jest przynajmniej tak zwana.
Mhm.
Mowa o dokumencie National Geographic Na krawędzi ryzyka, Torn, który jest dostępny z lektorem i napisami, a także trzy pierwsze odcinki z serialu, o którym z tego co widziałem jest głośno nawet w polskich mediach, czyli Pam and Tommy, jest dostępny właśnie z polskimi napisami.
Pam i Tommy jest dosyć niestandardową produkcją. Znaczy teraz jest to śmieszniejsze, tym bardziej w kontekście no, tego, że w sumie seriale na Disney Plus Star nie są reklamowane nawet jako Star, tylko po prostu jako Disney Plus dla jakby jasności przekazu, żeby wiadomo było, że wszystko jest na Disney Plus, czy, która jest jedną spójną platformą, ale jednak no, tematyka tego serialu <laughs> jest taka trochę mało pasująca do marki Disney.
Ale no Jacku,
Ale, ale to jest jeden na pewno z ciekawszych seriali. Ja oglądałem pierwszy odcinek, to jest świetnie zrealizowany serial, więc ogólnie polecam, ale tak, trzy odcinki, które pojawiły się na start, mają polskie napisy.
jest jeszcze jedna dość ciekawa produkcja, która jest czasami nazywana jako produkcja oryginalna Star, produkcja oryginalna Disney Plus, a mowa o koreańskim serialu Snowdrop, który pojawiał się bodajże w australijskim, koreańskim Disney Plusie już od jakiegoś czasu. W pięciu odcinkach tego serialu pojawiły się polskie napisy. Nie pamiętam, czy to są kolejne odcinki, ale widać, że, że już są dodawane te polskie tłumaczenia. I co jest ciekawe, oczywiście ten, ten serial pojawi się już w tym miesiącu na Disney Plusie w Europie, a te co jest najciekawsze, ten serial pojawi się też na Disney Plusie, nie na Hulu, na Disney Plusie w U S A. A poza tym na ten miesiąc Disney Plus U S A zapowiedział też między innymi Summer of Soul, a także The Wonder Years, czyli Nowe Cudowne Lata, czy na przykład serial Blackish. Oczywiście to żaden nie jest z tych seriali, jakby co, czy, czy filmów, nie jest wprost skierowany do widzów dorosłych, bo to są jednak treści plus trzynaście, dwanaście, czternaście, w zależności od tego, jak to te ratingi wyglądają No, no, no bo tam trochę telewizyjne i, i serialowe się różnią, te, telewizyjne i kinowe, ale jednak to są produkcje, które do tej pory były na świecie jednak do tej części Star dawane.
Tak.
I to jest bardzo ciekawa sprawa i, i pokazuje, że może się dużo ciekawych rzeczy dziać jeszcze z Disney Plusem, tym amerykańskim, w najbliższych miesiącach.
Dobrze, lećmy sobie dalej z rzeczami, które wlatują po polsku, bo będę, w sumie chciałbym wspomnieć o tym, co się wydarzyło w preview page, ale będziemy sobie gadać o tym na samym końcu, bo to jest też w kontekście tego, co będzie się działo w najbliższym tygodniu. Dobrze, dużo rzeczy Disney Channel, dużo... W sumie wiesz, jaka była jedna śmieszna rzecz? What If, jeden brakujący odcinek, ten, który w, nie, w wybranych regionach miał polski dubbing i napisy, chyba ósmy? Coś w tym stylu, a w niektórych regionach typu w Holandii nie miał żadnych polskich tłumaczeń.
Siódmy.
Dodali polski, a konkretnie polskie napisy. Polski dubbing nadal jest nieuzupełniony w tym odcinku, no ale zakładamy, że jak będzie startować w Polsce, to wybiorą to albo dodadzą, albo dodadzą, albo wybiorą odpowiednią wersję po prostu.
Tak, kiedyś to uzupełnię. Dodano też napisy do drugiego sezonu Tajemnic Sulphur Springs, czyli nowego serialu Disney Channel, którego pierwszy sezon normalnie miał premierę u nas też w Polsce i w U S A na Disney Channel, natomiast drugi ma taką dziwną dystrybucję, że jest emitowany na Disney Channel, ale jednocześnie wcześniej odcinki pojawiły się na Disney Plus, więc, więc dość specyficzna sytuacja. Na razie tam nie ma dodawanego dubbingu polskiego, ale widać, że już do tych właśnie nowości polskie tłumaczenia są tak jakby w normie.
W ogóle jest ciekawe, chciałbym zrozumieć, jak działa ten system dodawań, dodawanych tłumaczeń na Disney Plusie, bo kurczę, na przykład to mnie, ja się zastanawiam, czy to, że na przykład czasami coś dostajemy w weekend, na przykład czasami w taką sobotę czy niedzielę, to czy to dlatego, że czy ktoś tam automat, czy ktoś tam autentycznie siedzi i to wklepuje, czy serwer sobie mieli przez weekend, czy coś w tym stylu, bo nigdy nie wiesz, o co tak dokładnie w tym chodzi. Czy na przykład coś jest dodawane w tej chwili nawet, tylko my o tym nie wiemy, a później ktoś przyjdzie i jednym przyciskiem naciśnie i wyśle wszystko, bo tak naprawdę tego jest o wiele więcej. Bo wiemy, że te, to się rozkłada naprawdę nierównomiernie, bo tak jak w przypadku tłumaczeń azjatyckich, czasami jednego dnia potrafiło wlecieć tysiące rzeczy, co niemożliwe jest fizycznie, żeby nagle akurat dzisiaj tego dnia wszyscy usiedli i zaczęli to wklepywać.
Ale wiesz, jednocześnie, jednocześnie widać cały czas, na przykład w przypadku polskich tłumaczeń, że jest jednak ten postęp. Oczywiście są pewne skoki, ale jednak jest, ale to może przejdźmy, bo naprawdę jest bardzo dużo rzeczy. O, takie seriale jak na przykład Pyjamersi, czyli taki słynny dziecięcy serial, bardzo dużo już odcinków jest po polsku, prawie pełne dwa pierwsze sezony. Byle do przerwy, też brakuje zaledwie już kilku odcinków do kompletu. Też cały czas Są oczywiście dodawane jakieś tam napisy do Jessie, do Kaczych opowieści, zarówno do starych napisy oraz do nowych dubbing. Oczywiście to nie znaczy, że tylko te wersje będą dostępne ostatecznie na Disney Plusie, co przypominamy. American Housewife, czyli też jeden z seriali A B C, jeżeli dobrze pamiętam, albo Foxa.
Mhm. Mhm.
Coś, coś z tym stylu. Cały czas są kolejne odcinki z napisami dodawane i jest tego, tego naprawdę, naprawdę dużo. Goofy i inni też już.
Ulic, ulice Dalmatyńczyków sto jeden, jakieś shorty z raźnymi rajdowcami, a tam też dochodzimy już. W tym tygodniu one były, zaczęły być dodawane i chyba zaraz będzie komplet, bo tam jest dosłownie tych dubbingów sztuk osiem.
O, nie pamiętam, czy myśmy o tym mówili, ale to chyba wpadło w poprzednią sobotę, ale jest oczywiście wiele nowości. Na przykład jedne napisy do serialu Dinozaury, czyli do takiego bardzo specyficznej produkcji Jim Henson Studios, stworzonej pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Serial, który nie wiem w jakikolwiek sposób przeszedł, ponieważ jest to, jest to tak dziwna rzecz. Ogólnie to jest koncept polegający na tym, że po prostu są ludzie w takich wielkich, no, w kostiumach dinozaurów i mogłoby się wydawać, że to jest jakaś rzecz totalnie dla przedszkolaków, a okazuje się, że tam jest tyle czarnego humoru, tyle jakichś takich wątków ekologicznych, tyle jakiejś takiej satyry y, politycznej, że to po prostu jest to bardzo dziwna rzecz i bardzo fajnie, że tam też będą polskie napisy.
To jest jedna rzecz, jedna z rzeczy, które mam ochotę obejrzeć, tak po prostu z czystej ciekawości, bo słyszałem, że ten serial jest w sumie kultowy.
Moi przyjaciele Tygrys i Kubuś, jeżeli nie pomyliłem polskiego tytułu serialu, czyli
A to, a to jest ten, ten C G I serial, ten animacja trzy D, dlatego to nie jest dokładnie ta kubusiowa rzecz, na którą czekam. To nie są te nostalgiczne rzeczy, typu ten serial z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. Kurczę, jak to się nazywa? Nowe przygody Kubusia Puchatka? Tak, chyba coś w tym stylu.
tak, Nowe przygody Kubusia Płatka, tego niestety nadal nie ma, ale oczywiście cały czas idziemy z takich jakichś też rzeczy z, z kilkunastu ostatnich lat.
To będzie, no, to będzie, to będzie nostalgia, panie.
To serial aktorski chyba na Disney X D z Kopyta, też parę odcinków wleciało. Spider-Woman, jeżeli nie pamiętam, nie wiem, czy powiedzieliśmy o tym w poprzednim odcinku, ale napisy do animowanej Spider-Woman z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, już nie pamiętam dokładnie, też już bardzo dużo.
By, mogliśmy, mo, mogliśmy pominąć, ale to już też jest pod końcówkę, bo tam też w sumie tego za dużo chyba nie było, z osiemnaście napisów, tak całościowo.
Tak.
Sporo tego ogólnie jest. Spider-Man ten z dwa tysiące siedemnastego roku dalej dubbingi dodają, ten z Disney X D, e, Hulk.
Tak, tak. Z nowości oczywiście jest Timon i Pumba, to jest serial animowany, jeden odcinek, ale oczywiście jeden odcinek przerodzi się w najbliższym czasie w większą liczbę odcinków. Tacy jesteśmy, czyli produkcja emitowana przez N B C, ale produkowana przez Foxa. U nas w ogóle jest dostępna między innymi na Prime Video.
Mhm.
Coś ciekawe, już Bardzo dużo odcinków jest dostępnych albo z lektorem, albo z napisami, więc jest jeszcze jeden serial, który otrzymał polskie tłumaczenie całkiem niedawno, bo wczoraj bodajże. A jest to produkcja ciekawa, a być może nie wszyscy wiedzą, że ona jest właśnie na Disney Plusie, a mowa o serialu The Orville, czyli stworzonej przez Setha MacFarlane'a, takiej trochę parodii Star Treka, ale trochę nie do końca parodii Star Treka. I, i ogólnie z tego, co kojarzę, to wśród fanów Star Treka są wielkie, wielkie dyskusje, co jest lepsze, czy nowe Star Treki produkowane e, teraz na Paramount Plus, czy, czy właśnie The Orville. I właśnie dwie, do dwóch odcinków lektor napisy tego serialu pojawiły się i z tego, co wiem, to chyba trzeci sezon ma być chyba oryginalnie na Hulu, czyli w naszym wypadku na Disney Plusie.
Na to, na to wygląda, tak rzeczywiście może być. Dobrze, to skoro już wspomnieliśmy sobie o wszystkich tłumaczeniach, które były dodane, jak coś, oczywiście na bieżąco wszystkie listy są wrzucane na grupę Disney Plus Polska na Facebooku, tam Radek zawsze codziennie preparuje, teraz już rano, zmieni, zmienił się cykl przez Igrzyska Olimpijskie, <laughs> żeby były, żeby były te tłumaczenia zawsze dodawane rano, więc zawsze możecie sobie zobaczyć pełne listy, a sami możecie sobie sprawdzić, co jest po polsku na stronie disney kropka p l. Ale kończąc sobie segment o tłumaczeniach dodawanych, chciałbym wspomnieć o tym, co się dzieje na Preview Pages, co jest w sumie trochę małym aftermath tego, co się dzieje, działo w poprzednim tygodniu, aczkolwiek może też małym zwiastunem tego, co się będzie działo w najbliższych tygodniach, zobaczymy. Ponieważ wreszcie zaczęły się dziać zmiany jakiekolwiek w Preview Pages, w stronach podglądowych Disney Plus, które jakby jeśli wejdziecie sobie na disney plus kropka com i widzicie te logo, poinformuje mnie o nowościach i logo Disney Plus i w ogóle, no to to jest właśnie preview page. Tylko że wreszcie poje-, zaczęły się one pojawiać dla innych regionów, ponieważ od sierpnia ubiegłego roku, kiedy była ta ostatnia zmiana, były póki co tylko te regiony, które znaliśmy w sumie, na, że w, w nich wystartuje Disney Plus w naszych, w tych krajach, które są dookoła nas, czyli jakieś tam Czechy, Rumunia, Turcja, Grecja, ale nie było na przykład Słowacji, ale w zamian była taka Bułgaria, których, której tłumaczenia nie, nie, nie wlatują w tej chwili na Disney Plus, więc nie wiedzieliśmy, jaka dokładnie jest sytuacja. I teraz wygląda na to, że ta lista po tym, co zostało zapowiedziane w ubiegłym tygodniu, jest troszkę odświeżona, ponieważ zostały dodane anglojęzyczne wersje tej preview page dla takiej Litwy, Łotwy, Estonii, Serbii, Chorwacji i dla wielu, wielu więcej regionów, aczkolwiek nie do wszystkich, które są zapowiedziane na lato tego roku, że w nich wystartuje Disney Plus.
Ale domyślam się, że to jest jakieś in progress bardzo, ponieważ taka Słowacja działa wersja E N S K, czyli anglojęzyczna dla Słowacji. Nawet ona jest działająca i można sobie na nią wejść, ale jak zalogujecie się domyślnie ze Słowacji, to przekierowuje na nieistniejącą na razie stronę S K S K, czyli Słowacki, Słowacja. Pokazuje się, że strona nie istnieje, a tak naprawdę te serwery Disneya na nią automatycznie przekierowują. Jak dobrze traficie w dobrej godzinie, pojawia się wersja robocza tej strony S K S K, przez co wygląda tak, jest takie niebieskie tło z ciemniejszym paskiem na górze i są w jej kodzie poukrywane wszystkie, wszystkie preview pages, które są w tej chwili jakby in the works, są w pracach albo były kiedykolwiek w przeszłości i tam na przykład znajdziecie sobie kod do anglojęzycznej wersji polskiej, do, nie wiem, do innych krajów typu czeska. Tylko coś tam się dzieje za kulisami.
Tak. Tak, ale w su-, w sumie to streszczając, czyli po tym jak myśmy przez je-, długi czas właśnie przewidywali, że Disney Plus wystartuje w tych kilku krajach, o których wspominaliśmy, czyli Polska, Czechy, Węgry, Rumunia, Grecja oraz Turcja, tak chyba myśmy cały czas przewidywali, to jednak po tym ogłoszeniu, które było właśnie tydzień temu i wszystkie te kraje zostały zapowiedziane, te, te czterdzieści dwa rynki, to właśnie teraz zostały dodane właśnie te angielskie preview page dla wielu innych krajów.
Turcja.
Oczywiście to stawia dużo pytań, czy na przykład taki Słowenii, czy na przykład Bułgarii zamierzają, nie wiem, bez tłumaczeń na początku, a może bez tłumaczenia interfejsu. Nie wiemy, ale widać, że właśnie się dzieje. Oczywiście być może na to pytanie, albo częściowo na to pytanie poznamy odpowiedź podczas Earnings Call, które będzie już w środę i oczywiście serdecznie na niego zapraszamy. Nie pamiętam, o której dokładnie godzinie to wychodzi.
O godzinie dwudziestej drugiej my będziemy zaczynać sobie kilka tam minut wcześniej, nie wiem czy dwudziesta druga, czy dwudziesta druga trzydzieści, ale coś w tych okolicach późniejszych wieczornych, dlatego live będzie na kanale.
Tak. Często się tak zdarzało, że jakieś rzeczy wyskakiwały tuż przed Earnings Call. Czasami też to były rzeczy nie tylko związane z jakimiś kolejnymi startami Disney Plus, ale też jakieś zapowiedzi związane z filmami, serialami. Nie, nie możemy oczywiście się nastawiać jakoś bardzo, ale po prostu trzeba, trzeba w środę obserwować, bo mogą być jakieś niespodzianki.
Dokładnie. Jest możliwość, że tak na przykład, tak naprawdę to ta notka, która była w ubiegłym tygodniu, miała być podczas Earnings Call, tylko została przyspieszona. Nigdy nie wiadomo, więc będziemy sobie obserwować na bieżąco i relacjonować wam jak zwykle u nas na kanale, na grupie Disney Plus Polska na Facebooku oraz na naszym Discordzie Pasażerowie Hype Trainu, a szczególnie na kanale Foliowa Czajpeczka, dlatego jeśli jeszcze nie jesteście na naszym serwerze, to zapraszamy serdecznie, link w opisie. I co, Radku, to kończymy na ten tydzień.
Tak, tak, tak. I oczywiście mamy nadzieję, że za tydzień droga do Disney Plus powróci w znacznie lepszych humorach.
Ja, ja, Radku, mam świetny humor. Było dodawanko więcej niż kiedykolwiek w ostatnich czasach. Więcej filmów, więcej różnorodnych rzeczy.
Ale ja mam nadzieję, że wiesz, że wiesz, że
Ty jesteś, ty jesteś zmęczony, bo po prostu nie śpisz cały czas przez igrzyska i tak ci się wydaje wszystko. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.